Dzień dobry kochani w nowym dniu. Ja dzisiaj zaczynam poranek od płatków pod oczy. Dawno nie używałam, także mam ze sobą te z Balea, piesek Tupta. I one są naprawdę świetne, bardzo mocno przylegają. Nie wydają się na pierwszy rzut oka być jakoś mocno nawilżające, ale naprawdę dają radę, także ja Wam, kochani, polecam. I dzień dobry, witamy się z Wami. Na dziesiątą mam paznokcie, jest za dziesięć dziesiąta, także idealny czas. Takie mam obecnie, proszę bardzo. No i nie wyglądają jakoś tragicznie, natomiast e, już jest termin, więc czas na nowe.
Moje bardziej tragiczne.
Twoje bardziej tragicznie, no Nadusia też dzisiaj chciałaby sobie pomalować, tak?
Mi już skóra.
Wszystko zrobimy. Ja dzisiaj, zobaczcie, w tej części dnia w dresiku z Pakuten. Jest świetny, mam go już kilka lat i nic się nie dzieje. Gdzie my mamy auto, Nadunia? I jesteśmy po paznokietkach, zobaczcie. Takie oto, taką nowość nasza pani Ania miała. W ogóle miała kilka kolorów z nowości.
Ja mam czarne.
Nadusia ma tak czarne z brokacikiem, a ja mam taki bardzo jaśniutki, delikatny, wakacyjny róż, jakaś taka kolekcja. Ja, słuchajcie, robię manicure tytanowy kosmetykami, produktami marki S N S i no, naprawdę jest ogromny wybór kolorów i właśnie nasza pani Ania ma ich od groma, więc bardzo ciężko się na coś zdecydować. Oczywiście są też takie intensywniejsze odcienie, ale ja, jak wiecie, lubuję się w takich jasnościach, dlatego no właśnie, tym razem taki róż. I teraz szybciutko podejdziemy do sklepu Społem. Kilka rzeczy się skończyło, więc trzeba dokupić i do domku, tak? Dzisiaj strasznie nieprzyjemnie, strasznie chłodno, więc zmykamy na jakąś ciepłą herbatę. Nie mogę tutaj jeszcze, wiecie, wyczuć kadrów, jak to najlepiej będzie wyglądało, dlatego wybaczcie, nie wyglądam najlepiej w tym świetle. Trudno, e, przeżyjemy. Słuchajcie, weszłyśmy z Nadeńką jeszcze tylko do Społem, e, no bo tak jak mówiłam, kilka rzeczy nam brakło i tak, skończyły się mamie worki na śmieci, więc e, nawet udało mi się zapamiętać i je kupić. Skończyło nam się również mleko. E, kupiłam, wiecie, wszystko po jednej sztuce, nie chciało mi się tego wszystkiego dźwigać, także łaciate, na płatki, na kakałko, takie rzeczy muszą być. E, Nadusia wybrała sobie herbatniczki Leibniz. Nie ukrywam, że sama też e, bardzo je lubię. One są fajne, takie maślane. E, wzięłam mój ukochany słonecznik e, prażony z przyprawą. On jest genialny i to jest, słuchajcie, naprawdę świetne e, zastępstwo dla chipsów. On jest mega słony, także jeżeli em, nie lubicie bardzo słonego, no to, no to niekoniecznie, ale jeżeli lubicie, to jak najbardziej. Szukałyśmy Nutelli. W całym sklepie nie było słoika z Nutellą, ale były tylko takie pojedyncze, więc e, wzięłyśmy, dopóki nie kupimy właśnie e, normalnej. E, także mamy Nutellę. Nadulka lubi troszkę dać sobie właśnie na naleśniki czy na gofry, więc raz na jakiś czas jak najbardziej. E, wzięłam sobie Mleko zagęszczone, tym razem wersja kakaowa. Najbardziej lubię to zielone, czyli to jest, po prostu nie ma żadnego tam dodatku smakowego. Jest jeszcze żółte karmelowe i właśnie to kakaowe, ale to też, też mi smakuje, więc wzięłam taki, taki rarytas, słuchajcie, na dziś. Jakieś takie nowości się pojawiły z marki Grześkowiak. Uwielbiam od nich surówki, te takie obiadowe, a teraz powstały sałatki. I ja się skusiłam akurat na sałatkę z kebabem i sosem szarma. Chyba tak to się y, mówi. Mamy tutaj soczysty kurczak, ogórek, papryka, kukurydza. No oczywiście można samemu zrobić, ale wiecie, nieraz gdzieś tam lecicie na jakiś lunch, przekąskę, przegryzkę, drugie śniadanie w pracy, w szkole. Myślę, że fajne, ale no spróbujemy, czy to w ogóle będzie, wiecie, smaczne. Były jeszcze, na pewno była jarzynowa i była makaronowa z brokułem. I jeszcze ta makaronowa z brokułem mnie kusiła, ale stwierdziłam, nie, chyba jednak na tę będę miała dzisiaj większą ochotę. Także zobaczymy. Wzięłam również kilka jabłuszek. Nadunia musi mieć jabłuszka, jak wiecie, także proszę bardzo, już są. I potrzebuję jakiegoś takiego, nie wiem, wzmocnienia witaminowego, cokolwiek. Mama w sumie ma sokowirówkę, taką jak ja, podobną. O, widzicie, nie pomyślałam, całkowicie zapomniałam, bo w domu po prostu zrobiłabym sobie sok z marchwi, właśnie z jabłek. No a tutaj pomyślałam, że wezmę po prostu kubusia, no ale też bardzo lubię, też bardzo lubię, natomiast no nie ma jak taki domowy soczek. Ale właśnie, no może z mamą faktycznie w któryś dzień zrobimy, zobaczymy. I skończyła nam się woda niegazowana, także też butelka wody. I czy coś jeszcze? Aha, słuchajcie, czupa czupsy truskawkowe i Nadusia jeszcze wrzuciła sobie takie maleńkie herbatniki, więc cały, zobaczcie, szalone zakupy ze Społem, ale ja naprawdę, wiecie, jak to u mamy, relaks, chill, jeśli chodzi o obowiązki domowe i tak jest też z gotowaniem, dlatego że mama, słuchajcie, zrobiła pierogi, więc mamy jeszcze pierogi, mamy yy, żurek i jeszcze mama dzisiaj ma robić krokiety z kapustą i z grzybami. No, czy może być lepiej, więc menu jest naprawdę bardzo bogate, do wyboru, do koloru i ja się bardzo cieszę, bo nie muszę kompletnie nic. Nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłam Wam, że u Angeliki znalazłam jedną perełkę dla siebie, z której ona chciała zrezygnować, chciała wystawić ją na Vinted, a ja patrzę, mówię, no nie, na Vinted to na pewno nie pójdzie, to wraca ze mną. I to jest taka spódniczka, zobaczcie, no niby nic, długość midi, tak bym powiedziała. Nawet jeszcze, słuchajcie, nie mierzyłam, dopiero ją też wyprałam, wiecie, i tak dalej, no ale nie ma jeszcze lata, więc człowiek ma mniejsze chęci na mierzenie takich rzeczy, ale wiem na pewno, że będzie na mnie idealna. Tutaj mamy taką tasiemkę, którą możemy sobie regulować, jeśli chodzi o jej szerokość. Jest też wszyta taka gumka.
Spódniczka pochodzi z H and M-u, jest w rozmiarze trzydzieści sześć i co w niej jest niezwykłego? Ano to, moi drodzy, że w składzie pięćdziesiąt pięć procent to jest len, a czterdzieści pięć procent to jest wiskoza, więc idealna tkanina na lato właśnie. Spódniczka jest w odcieniu białym, tutaj mamy przepiękne dwie też kieszonki. No idealnie się sprawdzi do takich zwykłych topów, jakichś zwiewnych bluzek. Naprawdę posłuży na lata, wiem to na pewno. I jest dosłownie bardzo, bardzo urocza, także bardzo się cieszę. O, tak pokażę Wam ją może w całości. Także zobaczcie, nawet w cudzej szafie możemy znaleźć perełki dla siebie, więc ja zachęcam cały czas do rzeczy z drugiej ręki, do lumpeksów, do Vinted. To jest naprawdę świetna rzecz. No i jak się okazuje, zobaczcie, przepiękne łupy można wynaleźć. I kochani, z takich rzeczy zaległych, które mi się na bieżąco teraz przypominają, o czym chciałam Wam powiedzieć, a czego nie zrobiłam, to po pierwsze, bajeczka Kicia Kocia wciąż jest w kinach i dostałam sygnały, że no właśnie, któreś z Was na przykład zastanawiają się, czy zabrać dziecko, albo że byłyście i oceniacie pozytywnie, więc jeszcze postanowiłam ja dorzucić tutaj swoje trzy grosze i powiem Wam szczerze, że tak, bardzo serdecznie polecamy z Nadeńką wybrać się na tę bajkę. To jest coś innego i na te czasy, myślę, dzieciom bardzo potrzebnego. Jak wiecie, książeczki, wiecie albo i nie, książeczki z serii właśnie Kicia Kocia są takie spokojne, są takie fajnie wszystko wyjaśniające dziecku, poruszające każdy temat, czy to, nie wiem, życia na wsi, czy to pójścia do dentysty, czy to po prostu e, czym zajmuje się strażak i tak dalej, i tak dalej. Tych książeczek jest mnóstwo. No i właśnie bajeczka e, też jest taka fajna, spokojna, słuchajcie, nie jest, wiecie, przebodźcowana tym wszystkim, także naprawdę idealna, aby dosłownie wyciszyć i skupić dziecko. Trwa czterdzieści pięć minut, więc to też nie jest jakiś zawrotny czas. Dziecko spokojnie, wiecie, da radę i jeszcze ogarnia, co tam się na ekranie dzieje, a nie jakaś właśnie taka za długa i tak dalej, i tak dalej. I te odcinki są różne, bo dosłownie to jest kilka książeczek właśnie w takich krótkich, fajnych odcinkach i to się zmienia, więc też jest ten element, wiecie, czegoś nowego. Także polecamy, naprawdę polecamy wybrać się na Kicie Kocie. I, moi drodzy, książki. Ja wciąż jeszcze czytam tę, czyli mówili, że jestem zbyt wrażliwa. Zobaczcie, no już naprawdę niewiele mi zostało. Natomiast mam już czekającą w kolejce nowość. Pożyczył mi ją mój brat. Zaczął ją czytać, ale odstąpił mi, bo wiedział, że teraz i tak nie da rady. Też, słuchajcie, ktoś ją mu polecił, tylko już nie pamiętam. Mówił mi, ale zapomniałam. Natomiast z polecenia Wędrówka dusz doktora Michaela albo Michela Newtona. Także proszę bardzo, Tajemnica życia po życiu. Ja z reguły po takie tytuły, jak wiecie, nie sięgałam.
Um, oczywiście, wiecie, my się możemy zgadzać z pewnymi rzeczami, z pewnymi teoriami, możemy się nie zgadzać, ale uznałam, że skoro, no właśnie, zarówno mój brat, jak i gdzieś tam osoby w jego otoczeniu mocno polecały, aby sięgnąć po ten tytuł, to czemu by nie? Faktycznie też, yy, też mogę się tym zainteresować. Może przeczytamy sobie tutaj króciutko, wiecie, to streszczenie, yy, to też będziecie wiedzieli, o co chodzi. Przełomowa książka, która zgłębia tajemnicę życia między wcieleniami, obecnie uznawana za klasykę w swojej dziedzinie. Wędrówka dusz zawiera relacje dwudziestu dziewięciu osób wprowadzonych w stan nieświadomości za pomocą przełomowych technik doktora Newtona. To niezwykłe podejście pozwoliło mu sięgnąć do ukrytych wspomnień z życia w świecie duchowym po fizycznej śmierci wcześniejszego wcielenia. Pacjenci znajdujący się w stanie głębokiej hipnozy w poruszający sposób przedstawiają niezwykle obrazowe opisy miejsc po drugiej stronie. Odpowiadają na pytanie, dlaczego wracamy na Ziemię w takich, a nie innych ciałach, a także na wiele innych. Czy ludzka dusza jest nieśmiertelna? Co czujemy w chwili śmierci i tuż po niej? Kim są duchowi przewodnicy? Dlaczego nasze dusze są przypisane do konkretnych grup? Czym kierujemy się przy wyborze nowego ciała na Ziemi? Czym różnią się dusze na różnych poziomach rozwoju, początkującym, średnio zaawansowanym i zaawansowanym? Jak rozpoznać swoją bratnią duszę? To książka, która zmienia życie oraz pomaga zrozumieć cel naszego istnienia na Ziemi. No tak jak mówię, coś innego, coś, co troszeczkę pozwoli poszerzyć y, horyzonty, bo jakby y, nie chcę też, tak jak dotychczas, ograniczać się tylko do tego, co ja uważam, y, tylko do tego, co, jakie ja mam przekonania, ale właśnie też otworzyć się na nowe, wysłuchać. Jak najbardziej możemy, tak jak mówię, się nie zgadzać, to może być totalnie sprzeczne z nami, ale przynajmniej poznamy, y, jakby wiecie, czyjś światopogląd, w tym przypadku czyjeś badania, czyjeś, no generalnie po prostu, wiecie, coś innego. No, także kochani, to czeka w kolejce. Dajcie znać, czy, czy miałyście tę książkę, czy sięgałyście po nią. Natomiast, no tak jak mówię, ja jeszcze chcę na spokojnie przebrnąć przez to. Bardzo długo mi, zobaczcie, zajmuje to, ale uwierzcie mi, że jak po prostu przeczytam kilka rozdziałów, to ja muszę mieć kilka, kilkanaście dni przerwy. No, no, no tak jak mówiłam wcześniej, tak uważam do tej pory, nie jest to książka, aby usiąść z nią i od deski do deski po prostu przeczytać jak normalną powieść, absolutnie. I czuję, że z tą też tak może być, także okej, także moi drodzy, nagadałam się, mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Dzisiaj mało dynamicznie, ale ja potrzebuję naprawdę teraz dużo odpoczynku, dużo e, przebywania w domu, więc tej dynamiki będzie tutaj mniej, niemniej mam nadzieję, że Wam się e, będzie to mimo wszystko mm, podobać. Ja pięknie Wam dziękuję za obecność po raz kolejny tutaj u mnie na kanale. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym vlogu.